Siemanko, z tej strony Spawn. Dzisiaj jesteśmy w grze Magicka Wizard Wars.
To musisz, bo nie ogarnę, kiedy, kiedy mówisz.
Właśnie z moim znajomym GEOdestruktorem. No, możesz się przywitać teraz.
No, siemanko.
Zagramy sobie pięć rundek na początek. Jeden na jednego. O, właśnie zabiłem swojego goblina przy okazji.
Czemuż zabij swojego?
Bo lubię. Bo mogę.
Gin, ty głupia szmato, ty.
Sam giń. Przez przypadek klikam C cały czas.
<laughs> Widzisz, tak można.
O, nie bardzo.
No widzisz. Fuck, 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 fuck.
Yeah!
Ja pierdolę.
Tak. Jak będę miał trzy kropki, to pierwszą rundę wygram. Mam na razie jedną.
Na pewno.
Znowu zabiłem swojego.
Gówno prawda.
Możliwe.
Z pewnością, kurde.
Piekło czy niebo?
Ja mam co innego.
Tak?
Mi tam gada co innego zawsze.
No to, bo to losowo, wiesz?
Aha. Ty szmato.
Pokonam cię twoją własną bronią.
Chuj ci w dupę. Nie, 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 nie.
Zamróź się. Ej, aura ci się skasowała, jak cię zamroziłem. Zmrożony.
Jebie mnie taka gra.
<laughs>
Teraz ja miałem wygrać, wiesz?
Wiem.
Żebym nie był taką cipą na nagraniu. No i chuj. Cały misterny.
Dobra, ale jeszcze masz cztery szanse.
<laughs> Cały misterny plan w pizdu.
Na razie jeden do zera. Ale chyba pię- pięć rundek będzie w sam raz.
Patrz, patrz, patrz. No, tak mi się wydaje. Patrz, patrz, patrz.
Ukłoniłeś mi się, tak?
Do laski, no nie?
Round one. Ty cipo, ty.
Chuj ci w dupę.
Raz cię mrożę, raz podpalam. <coughs> Tak po rusku, ty. Co ja zrobił? Ty.
Kurwa, no!
Knockout.
To ja się rozwalę na pewno. <laughs>
No teraz mi przed chwilą byś ten pyknął. Znaczy tymi błyskawicami to mnie dobrze nakurwiasz.
No. Jest.
Kurwa.
Ty nawet wiem, czemu się to nie udało.
<laughs> No co ty? <clears throat> Bo podeszłeś pod sam promień, jakbyś manewrował, to wiesz. Bo ja muszę tym...
A to nie jest... A to nie jest tak, że ty masz większe obrażenia od, od tego gówna?
Od czego?
No od lodu.
Mm, jak? Nie rozumiem.
No, ty masz ma większe obrażenia od, lo- od lodu.
Tak, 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 mam. Bo mam ten, mam siedemdziesiąt osiem bodajże lodu i kamienia osiemdziesiąt. Ale za to za, na błyskawicę mam tylko dwadzieścia trzy. Czyli jak mnie pierdolniesz, to wiesz. Grubo. Kurwa! Co?
Kurwa no!
Jak to? <laughs> Ale miałem... <laughs> To było dobre, kurwa. Ty, ale ja miałem paść wtedy. Ty miałeś pół H P jeszcze, ja miałem na dnie. To było dobre.
Jebać to. Przynajmniej level nabijasz.
No. Ja już mam prawie trzynasty. Ty, mam, mam, mam guzik graj na ten.
Też mam prawie...
O, dobra jest.
Też mam prawie trzynasty.
Level trzynasty?
Prawie. Tak jeszcze...
A czy...
osiem leveli?
Aha, <laughs> to całkowicie prawie.
No prawie, no nie? Wiesz, biorąc pod uwagę zbiór liczb od zera do miliona, to jest naprawdę prawie do trzynastu.
No, niby tak.
Więc można stwierdzić, że, że jesteśmy generalnie na tym samym poziomie, więc jest okej.
No, powiedzmy.
Ej, nie lubię grać w gry, w których cały czas przegrywam, no. Też tak sromotnie.
Sromotna porażka.
Teraz gramy tak na poważnie.
Patrzaj, teraz cię ogniem zniszczę.
Chuj ci w dupę.
A masz aurę. Kamień leci, dzieci! Je... O, nie zdra... Co, co, czego, czego ci nie drasną?
Kurwa. Zamrożę cię. O!
Masz ty chuju! W końcu!
Jak to?
Jak najszybciej. Miękka fajo.
A masz wpierdol.
Ej, tak w ogóle nie gadamy, trochę tak chujowo, no nie?
No trochę. <coughs> Faktycznie.
Jebać, to jest gra, w której się my...
Której się nakurwia. Ty, ale pięć rund to będzie jednak długi filmik, bo już jest e, jakieś ponad dziesięć minut nagrania chyba. A już jest trzecia rundeczka, ale dobrze, w sumie mogło być długie.
Mhm. Dobra, jest w miarę okej.
Yeah. Knockout.
Ta gra się posysa i w chuj.
<laughs> No możliwe.
Wiesz, może się teraz rozjebie, wiesz. <laughs>
Możliwe. No podejdź tu. O. Poraziłeś się prądem, czy mi się wydawało?
Nie, co ty, w ogóle.
Ty, rzuciłem przed tobą i też były obrażenia. Lol. Co, co? O, skurwys. Knockout.
Chuj mnie szczeli! To jest takie nieprzyjemne nawet.
Ale dopiero trzy do zera, teraz dam ci, dam ci fory.
Nie, nie dawaj mi żadnych forów.
No, no jak to?
Co to będzie, co to będzie w ogóle za odcinek?
No, dwóch mistrzów się spotyka i, i walczą.
Mistrzów, jasne.
No.
Mówisz, że jesteś królem nubów, a jestem...
<laughs> No ty jesteś nubem w takim razie, jak jestem królem nubów.
No. <laughs> Mój władco.
Profesjonalne nubienie jest.
Chodź tu.
Kurwa!
<laughs> Ile H P mam? <laughs> Ja walę. To było dobre. W ogóle cały czas prawie na tej samej mapie nas wrzuca. Nie wrzuca nam innych map, bo to są jeszcze dwie inne na jeden versus jeden. Dedasz. <laughs> Nie? Jak to? Zbyszek!
Aha. Szkoda, że śmierci nie możemy użyć teraz. Jest zajebista.
No, trzeba by było czekać długo. Ty, ty masz odporność. Zbyszek, ej!
Eee, jesteś lamusem po prostu, wiesz?
Co to za nokauty? Ty, te kropki mi się nie zgadzają coś.
Coś ci się jeszcze nie zgadza, ale nie powiem co.
Je- jeszcze jedna kropka i wygrasz, ty.
W końcu, kurde.
Ty, Janek.
Haha, kurwa jest!
Kurwa.
W końcu!
No, to ci się udało. Dobra, ostatnia bitwa. Dla zwycięzców.
Decydująca?
No, nie bardzo, bo, bo, bo wygrywasz, bo wygrywam trzy do jednego.
Chuj z tym! <laughs> Zamknij się.
Czekaj, bo graj mam znowu zacięte, no co, co za gra, no. I... Dobra, dołączam.
Elegancko. Ale przynajmniej nie pokonałeś nas.
To jest w ogóle mój pierwszy raz.
No w sumie.
No, w sumie tak.
Ryksorze kontra Destruktor. Punkt jeden. Płoń.
No nie wiedziałem, co zrobić.
<laughs> To jest najgorsze, nie? Uciekasz, masz tyle H P, że nie wiesz, czy masz się leczyć.
No to jest przejebane w ogóle.
Przejebany system. Czy masz się leczyć, czy co robić, nie wiadomo. No, trzeba mieć też szczęścia trochę. No, masz odporność, ty. Ty nie świruj kamieniami, ty. To moja broń. Ło! Płonę! <laughs> Płonę w ogniu! Nie.
<laughs> Jest! Kurwa, myślałem, że zginąłem.
To z czego się cieszysz, ty?
A myślałem, że jest remis, kurwa.
<laughs> Prawie.
Jak jest remis, to nikt nie staje punktu.
A łap kamienia. Jep. Sam się ranisz, ty. Z tymi twoimi obro- obroną.
Yeah. Tak zrobiłeś. Łapka myka. Jebło. <laughs> Prawie za siedemset. BUM! Jak to? Kurwa. A prawie, prawie ty. Prawie, ty sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Przypadek? Nie sądzę. Ty, ale nie wolno błyskawicami. Co ty robisz? Ale masz H P. A, nie! Spierdalamy! Zbyszek! Co ty robisz? Nie bawię się tak, ej. Ostatniej rundy nie mogę przegrać. Znaczy w sumie teraz jak przegram, to się nic nie stanie, bo jeszcze jeden pojedynek by był.
Zamknij ryj!
Najpierw zimno, potem ogień, potem znowu zimno. Pykło!
Tak raz się.
<laughs> No wiadomo. Zwycięstwo.
Ale dobra, fajnie było.
No, było fajnie, no to ten. No, nie jest najgorzej, cztery do jednego. Następ, następne może też takie byśmy coś nagrali, to by było elegancko. Także ja się z wami żegnam, Destruktor się z wami żegna, tak?
No, na razie.
I trzymajcie się do następnego, cześć!